Idziemy do Tromso! Szybka akcja na lotnisku w Oslo, przesiadka i lecimy już do Tromso. Tym razem samolot jest taki fajny, nowy, dużo więcej miejsca też w nim jest. No i widoki za oknem są piękne, ale niestety niepocieszający jest fakt, że w Tromso już na miejscu będzie około dziewięć do dziesięciu stopni, więc o śniegu to chyba możemy sobie tylko pomarzyć. Ta podróż była zadziwiająco szybka, nawet nie zdążyłam za dużo materiałów nagrać, ale już jesteśmy właśnie w naszym mieszkanku w Tromso, które jest bardzo duże, naprawdę. Ma ogromny salon, ogromną kuchnię, yy, ma trzy duże sypialnie. Jeden minus, że ma jedną łazienkę. Jak na tak duże mieszkanie, no fajnie by było jednak mieć dwie łazienki. E, mieliśmy straszne turbulencje przy lądowaniu. Mm, no turbulencje normalna rzecz, ale wydaje mi się, że właśnie w takich rejonach morskich, e, górzystych e, jest to, jest to częstsze po prostu. My teraz wybieramy się na spacer tutaj po Tromso, na pewno musimy iść do jakiegoś sklepu spożywczego, no i oczywiście na jakąś kolację, bo umieramy z głodu. Podróż generalnie była bardzo szybka, bo tak naprawdę przesiadka w Oslo trwała godzinę, no ale mieliśmy pół godziny jakiś tam szybki shopping i toaletę, a mm, potem musieliśmy wskoczyć do następnego samolotu, więc naprawdę fajnie, szybko, przyjemnie. Z lotniska Tromso tutaj do centrum Tromso też jechaliśmy jakieś siedem minut autobusem, a właśnie autobusy odjeżdżają dość często i są dość tanie, bo my za sześć osób za autobus zapłaciliśmy jakieś sto dwadzieścia złotych, coś takiego, dwieście pięćdziesiąt koron, więc to tak mniej więcej na pół dzielimy. Nie ma na razie za bardzo śniegu, znaczy jest jakiś tam śnieg, który został po poprzednim weekendzie. Nie ma śniegu i zapowiadają niestety jakieś takie pięć stopni, ale i tak mamy nadzieję i manifestujemy, że jednak będzie cieplej, więc manifestujcie z nami, że jednak będzie chłodniej, przepraszam, nie, i że będziemy mieli super taki śnieżny zimowy czas. Jak będzie, to zobaczymy, a wy zostańcie z nami, żeby nic nie przegapić.
Dzień dobry, w sobotę o ósmej rano w Norwegii jest jeszcze ciemno, a my już jesteśmy na łódce, która zabierze nas na naszą morską przygodę, gdzie będziemy obserwować, mam nadzieję, wieloryby i orki. Eee, pod...
No i foki.
I foki, tak. <laughs> I podróż będzie trwała do dziesięciu godzin, więc to będzie długi, długi dzień, ale mam, mam nadzieję, że pełen przygód.
Of uh, polar night. That means that the sun will not come above the horizon uh, for one night. And we have one night of uh, midnight sun. That means that the sun will not set.
Spodziewaliśmy się, że będzie zimno, ale jak już tutaj jesteśmy, to uważamy, że to naprawdę była zarąbista decyzja, żeby ubrać się bardzo, bardzo grubo, bo mimo tego, że zapowiadali jakieś trzy stopnie, to odczuwalna temperatura, zwłaszcza na morzu, jest na pewno poniżej zera. Dodatkowo teraz zaczął padać deszcz, no i jest dość duży wiatr, więc jeśli wybieracie się na taką wycieczkę, to zdecydowanie trzeba się grubo ubrać.
To na nas będzie płynęła.
O, ta, no, no. Ale one są wielkie.
Wow. Pani, patrz oczami, a nie aparatem. Wow!
Płyną tu.
O nie, ale Jamek nie patrzy teraz. Ja cię, ile ich płynie, a ja nie mam telefonu, co za shit.
Ale to wielka.
Nie mam pamięci. A ja nie mam telefonu. Wczoraj orki dosłownie zrobiły nam morskie przedstawienie i było naprawdę rewelacyjnie i każdemu z ręką na sercu gorąco polecam taką wycieczkę właśnie na orki i wieloryby. Nasza wycieczka była organizowana przez Brim Explorer. Em, nazywała się Silent Whale Watching. E, gorąco, gorąco polecam. Naprawdę rewelacyjna sprawa, jednak jeśli ktoś ma chorobę morską, to warto zaopatrzyć się w jakieś dodatkowe tableteczki, bo no łatwo nie było. E, cała wycieczka trwała około dziewięć godzin i przez jakieś cztery godzinki właśnie w tym kluczowym momencie oglądania orek były dość duże fale, więc no naprawdę lepiej się zaopatrzyć. To było wczoraj, a dzisiaj dla odmiany Tromso przywitało nas przepięknym wschodem słońca. Zobaczcie sami. Jesteśmy w wiosce reniferów, nie ma śniegu, jest straszne błoto, ale jest przecudownie. Właśnie karmiliśmy sobie reniferki. Jesteśmy mm, tutaj o dziesiątej rano i jesteśmy pierwszą grupą, więc no są bardzo głodne i <laughs> bardzo chętne. Więc y, na początku my z Liamem sobie nie wzięliśmy wiadereczka, bo trochę mnie to przeraziło. Mm, ale, no ale fajnie, fajne przeżycie. Już później po chwili, jak już troszkę pojadły, to wzięliśmy wiadereczkę z karmą i rewelacja, polecam, polecam gorąco.
Mama, ale bo, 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 ale bo poduszkę nie możemy, bo ona znajdzie.
Okay, good morning everyone. How are you guys? Very good. Good.
Mm.
Are you cold?
No.
No. Not yet. That's good. So welcome to Tromsø Arctic Reindeer.
Sama.
My name is Iria. I will be your guide today. I come from a Sami reindeer herder family further north in Norway, about eight hours with
Co to jest? Mamo, co to jest?
Zatyczka do aparatu.
car from here. My family has been doing reindeer herding for many, many generations. So I grew up with reindeer. And if you have any questions about Sami people or reindeer, feel free to ask anytime during the day.
No, biedaczku.
Biedactwo.
Mama, pietak numer.
Renifery nakarmione i wygłaskane, a teraz siedzimy sobie w takim namiociku, gdzie pali się ognisko i czekamy na zupę z renifera.
Pani musi się podzielić wszystkimi.
Nieprawda.
Ej, tak weź se tak pod...
Te zupeczki z renifera.
Pani trzeba się podzielić.
Mm, taki łagodny gulasz. Taki warzywny. Mało czy to mięso.
Pani trzeba się podzielić.
Teraz spróbujemy mięsko.
No to dobra, to się dzielimy w takim razie.
Ale ja nie lubię.
Proszę cię bardzo.
Uwaga, mięso z renifera.
Ale daj pomadkę.
Panie.
Mm.
Stanku. Młody niech siedzi może w samochodzie.
No, no, nie wyciągam.
Miasta. Ale tutaj też tak. Tak, na drugą stronę, drugim mostem sobie przejedziemy na tamtą stronę, gdzie jest katedra i tam sobie w głąb pojedziemy.
Dzień dobry w poniedziałek, mamy dzisiaj jedenastego listopada. Ja witam się z Wami ponownie z Tromso. Wczoraj polowaliśmy na zorzę polarną i udało nam się naprawdę zobaczyć piękne widowisko na niebie, jednak no kamera tego nie oddaje. Wrzucę Wam tutaj kilka zdjęć, żeby pokazać mniej więcej, jak to wyglądało. I naprawdę uważam, że jest to jedna z rzeczy, dla których warto pojechać właśnie tutaj na północ. A plan na dzisiaj jest taki, że zostajemy w Tromso, już nie jeździmy na żadne wycieczki. Chcemy jeszcze tutaj trochę pospacerować, zobaczyć port, pojechać kolejką gondolową na górę, no i zobaczyć, co tutaj się w mieście dzieje, bo tak naprawdę jeszcze tego miasta zbyt dobrze za dnia nie widzieliśmy. I wyszliśmy właśnie z naszego apartamentu. My tutaj mamy niedaleko deptaka. Lokalizacja całkiem okej, ale no rezerwując nie wiedzieliśmy, że będzie to trochę pod górę. I wieczorami, zwłaszcza jak zakupy jakieś niesiemy, no to trochę się nie chce. No ale generalnie bardzo blisko. W ogóle mogę Wam polecić Arctic Homes, tak się nazywają tutaj apartamenty. To jest taka duża sieć apartamentów i właśnie większość z nich jest w naprawdę fajnej lokalizacji, więc no zerknijcie sobie na bookingu, jeśli będziecie rezerwowali wycieczkę właśnie do Tromso.
I w prawo będziemy szli teraz. Ale jest czerwony. Wow!
Widzisz, jak się
O nie, Oli biegnie szybko! Szybko! O nie!
Ale skąd wiedziałaś, że tak szybko?
Bo zau zauważyłem takiego Spidermana. Wiedziałem. Czy co? Od dwunastej do dziewiętnastej.
O, tak, chyba to na stałe jest.
A gdzie to jest? Aha, vegan sold out.
Rinder beef, pork and beef. Janek, biegnij do tego, biegnij do trolla. Zostaw go.
Ale ja to już to znalazłam.
No, ty go znalazłeś, tak?
Więc to mój.
Twój połóż.
Pani, ale ty ze mną, ty z nami nie grasz.
Ja widzę trolla.
Ale... Widzicie, jak długo jedziemy?
Mhm.
Zapieprzała to na dół.
O nie! Synu, nie, to nie tak. I wjechaliśmy na górę kolejką gondolową. Mamy tutaj widoczek na Tromso. Zaraz wam pokażę w ogóle, na jak małej wyspie znajduje się Tromso, bo to jest niesamowite. Dosłownie z jednej strony jest lotnisko, a z drugiej strony może dwa kilometry i już, już jest centrum i właśnie nasz apartament. Więc Tromso to jest ta wyspa, a raczej Tromsoja, tak się chyba nazywa ta wyspa, na której właśnie leży Tromso. Tutaj mamy e, most, tutaj właśnie jest centrum, a tam, tam, tam widzimy lotnisko. I ta wysepka kończy się o zaraz tutaj. Maleńka, naprawdę.
No i te góry, no to jest piękne. Tutaj na górze trwają jakieś prace remontowe i co chwilę przylatują helikoptery, zabierają coraz to nowsze rzeczy, przewożą coraz to inne rzeczy. Jest dość głośno, ale zobaczcie na te widoki. Dziecko moje jest zafascynowane patykiem, ja jestem zafascynowana widokami. Idziemy teraz jeszcze, jak to Liam powiedział, zrobić piknik. Mamy jakieś lizaki i coś do picia, więc to chyba będzie ten piknik. Ale jest też tutaj restauracja, więc zobaczymy, może zostaniemy. Mamy taki plan właśnie, że mm, zostaniemy tutaj jak najdłużej. Wyjechaliśmy tutaj specjalnie tak w okolicach godziny trzynastej, kiedy już robi się tak troszkę ciemno, ale nadal jest jasno. Właśnie po to, żeby zobaczyć to miejsce za dnia i nocą. Myślę sobie, że jest to pierwsza wycieczka w Tromso, na której faktycznie mam czas wyciągnąć aparat i coś do Was nagrać, ale może uda mi się zrobić takie podsumowanie już po powrocie. A teraz chłopaki robią budowlę z kamieni, prawdopodobnie na szczęście.
Tak?
<laughs> Ale wykroiłeś.
Serio? Widzicie go?
Kogo?
Misia gogo!
Nada?
Widzicie? Nad samą wodą jest, ej.
No, patrz Ilonka, nad samą wodą.
Już chyba, już, już siadł chyba, nie?
Taki dym poleci z tyłu, jak siądzie.
Ej, za kapuzę mi.
Nie no, już siadł na pewno. Musiał za górą siąść. No i wyczekaliśmy i mamy noc. Żegnamy się i dzięki za oglądanie.